Bałkańskie Smaki nie tylko, czyli Wiecho Wróblewski chciałby Was zaprosić na danie bałkańskie, a mianowicie banica. Słuchajcie, na Bałkanach w każdym domu rano roznosi się niesamowity zapach tego ciasta. Banica jest to, uważam, ciasto kultowe. Ja będąc na Bałkanach, zawsze rano udawałem się gdzieś do takiej małej piekarni i było do wyboru banica ze szpinakiem, banica z serem, banica z serem ze szpinakiem, banica z mięsem, zawsze ciepła, ale można jeść ją na zimno. Jakie było kiedyś moje zdziwienie, że do ulubionej piekarni, tam gdzie mieszkaliśmy, doszedłem dość wcześnie rano i zobaczyłem, że tam tylko leży malutki kawałek. I pytam się ekspedientki, o co chodzi. Ona mówi, czekaj, my robimy na świeżo, cały czas świeżo, więc za chwilę, jak poczekasz, będziesz miał świeżutką. Na banicę podstawowy składnik to jest ciasto. Ja tutaj przykryłem ściereczką, żeby nie wysychało. Ciasto filo. Ono w Polsce jest dostępne. Oczywiście yy, mężczyźni to są trochę leniwi, yy, nie chcą robić tego <laughs> ciasta lub nie za bardzo się do tego przykładamy. Natomiast kobiety yy, świetnie je robią i na Bałkanach, i w Polsce. Ale można kupić gotowe, można sprowadzić z Bułgarii, z Grecji. Ja mam gotowe, kupione w Polsce. Ciasto, jak już powiedziałem. Dzisiejsza banica będzie w wersji wegetariańskiej. Będzie szpinak, czosnek, ser typu feta. Do tej banicy damy przyprawę, którą mamy w sklepie, a mianowicie koziratkę. Oczywiście ją się daje do jogurtu, o którym wspomnę, bo jogurt, olej i woda mineralna będzie tak zwanym sosem do posmarowania ciasta. Natomiast szpinak i ser będzie tu rozmieszany z dodatkiem odrobiny pieprzu. Oczywiście jeszcze na tym stole mamy czosnek sztyletowaty. My go tutaj mamy i on będzie dodany do takiej przystawki, surówki, inaczej mówiąc, z pomidora i ogórka. Tam dodamy tylko czosnek sztyletowaty, będzie to taka surówka, przystawka do naszej banicy. Teraz przygotujemy farsz do naszej banicy. Tutaj dodam sera typu feta, leciutko go widelcem rozdrobnię. Sera nie solę, dodam tylko troszkę pieprzu.
Proporcje na powiedzmy takich dziesięć kawałków ciasta to jest około czterysta gramów sera i czterysta gram szpinaku. Ja mam tutaj wersję mrożonego szpinaku, ale mm, można również do moździerza wsadzić liście i świeży szpinak jak najbardziej. W tej chwili dodam szpinaku, dodam odrobinę pieprzu, no i oczywiście świeżo wyciśnięty czosnek. Czosnku damy tutaj około sześć ząbków. Tak, mamy już czosnek, mamy już pieprz. Pozostaje nam to tylko dokładnie wymieszać i odstawić. Wymieszałem już szpinak z serem. Pozostaje mi tutaj wbić jajka. Użyjemy dwóch jajek. Trzecie nam zostanie. W odpowiednim momencie damy go do specjalnego sosu. Teraz przygotujemy sos do smarowania ciasta. Zacznę od jogurtu, który, do którego muszę dodać troszeczkę szarenej soli. Nałożę go do miski i będę go mieszał z innymi produktami. Mamy już jogurt. Dodamy tyleż samo oleju i dodamy wody mineralnej gazowanej. Wszystko to dokładnie wymieszamy. Najpierw łyżką, potem widelcem. Tak, i teraz jest czas na smarowanie naszego ciasta. Ja już go tu poodkrywam. Ciasto bardzo dokładnie smarujemy. Trochę będzie z tym zabawy, ale Poświęcimy temu czas. Trzeba to bardzo, ale to bardzo dokładnie, nie żałować tego sosu. Cały czas go mieszam pędzelkiem. Po natarciu sosem robimy pierwszą warstwę, czyli będziemy to delikatnie zawijać. Tutaj akurat w tej wersji ja lubię więcej szpinaku, ale można dowolnie to sobie wszystko dozować. Teraz delikatnie, delikatnie zawijamy i układamy na blaszę, zawijając w rulon. Takich rulonów powstanie kilka. I teraz ostatni moment, wbijam do pozostałego sosu jajko. Teraz dobrze to rozbełtamy i to będzie ostatnia warstwa na nałożenie na naszą banicę, żeby nam to pięknie dało kolor i smak. I teraz smarujemy bardzo dokładnie naszą banicę pozostałym sosem z jajkiem. Nie żałujemy, to się nam ładnie zapiecze i da nam kolorek. Nasza banica już jest gotowa. Jak już wspominałem, do naszej banicy zrobimy, yy, można by powiedzieć, błyskawiczną surówkę. Tu jest tylko ogórek i pomidor. Do, do niej dodamy czosnku sztyletowatego, który mamy w swojej ofercie. Pachnie pięknie. Pozwolę sobie skroić w kosteczkę pomidorka. Ogórka też w kosteczkę.
Sałatka naprawdę jest wyśmienita, świeża, po zasypaniu czosnkiem sztyletowatym, który czasami zwany jest niedźwiedzim, ale niedźwiedzi rośnie bardziej na północy, nawet w Polsce, a sztyletowaty bardziej na południu, czyli między innymi też na Bałkanach. I teraz odrobina. Pachnie przepięknie, wygląda tak. Posypujemy nie za dużo. I zestawienie śniadaniowe wygląda między innymi tak. Banica i sałatka. Pozostaje mi tylko powiedzieć smacznego.